Zanim podasz klientowi cenę swojego produktu, zawsze najpierw podaj inną. Dlaczego? Tak działa efekt kotwiczenia, bo zobacz, jeżeli masz jakiś produkt, powiem, zobacz, to jest telefon za pięć tysięcy złotych. Jedni powiedzą, że za drogo, inni powiedzą, że za tanio. Zależy, jaki mają punkt odniesienia. Więc jeżeli chcesz, żeby twój produkt lub usługa były postrzegane jako tańsze, to powiedz na początku albo standardowo ta usługa kosztuje dwadzieścia tysięcy złotych, natomiast specjalnie dla Pana na podstawie rozmów, analizy i tego, jak układamy się współpracę, jesteśmy w stanie to zrobić za, nie wiem, dwanaście tysięcy złotych. A jeżeli chcesz się pozycjonować na produkt lub usługę premium, wie Pan co, no standardowa cena takich usług, które świadczą, świadczy nasza konkurencja, to jest osiem tysięcy złotych, natomiast my świadczymy usługi najwyższej jakości, dlatego to musi kosztować troszeczkę więcej i kosztuje dwanaście tysięcy złotych. Nigdy nie podawaj ceny w próżni, bo wtedy nie wiesz, do czego klient to odniesie, nie masz nad tym wpływu, nie masz nad tym kontroli, a w momencie, kiedy w procesie sprzedażowym oddajesz kontrolę, to tracisz szansę. Daj znać w komentarzu, czy stosujesz tę technikę.